Mam problem, powie człowiek do swojego przyjaciela, kiedy znajdzie się w trudnej sytuacji, bo będzie wiedział, że od niego albo dobrą radę, ale może także sygnalizować to, że dzieje się coś złego. Bywa też i tak, że znamy ludzi, którzy generują sztuczne problemy po to, aby zwrócić na siebie uwagę, bo może nie doświadczyli kiedykolwiek miłości w swoim życiu, albo są też i tak zapatrzeni w siebie, że nie potrafią kierować się miłością do drugiego człowieka. Może też tak być, że ktoś ma takie w cudzysłowie szczęście, że wszystkie problemy na niego spadają, bo na przykład znajduje się w nieodpowiednim miejscu i w nieodpowiedniej chwili na dany czas. I kiedy mówimy o jakichkolwiek problemach, dotyczą one także sfery wiary. I może tak być, że ktoś widzi pobożnego człowieka odważnego w wierze, dlatego też dzieli się z nami swoimi problemami dotyczącymi wiary. I bardzo często także to jest sprawdzian z naszej wiary. Są różnego rodzaju sekty, które próbują podejść ludzi ochrzczonych, aby jednocześnie odciągnąć ich od Kościoła. Działa to na zasadzie między innymi takiej, że gdzieś tam znają jakieś pojedyncze fragmenty Pisma Świętego i widząc człowieka letniego w wierze, bombardują go tymi treściami, które dla własnych potrzeb zostały zmienione. Ale także działa to też w drugą stronę, że kiedy spotkają się z osobą na przykład znającą Pismo Święte, to automatycznie zaczynają uciekać, bo boją tak zwanej konfrontacji. Ale po tym takim może przydługawym wstępie możemy jasno powiedzieć, że problemy w naszym życiu w różnych sferach się pojawiają. I dzisiejsza Ewangelia jest dla nas pomocą w rozwiązywaniu problemów z wiarą. Patrzymy sobie na Ewangelię, widzimy apostołów, którzy zmagają się z dużym problemem, bo tak naprawdę męka i śmierć Pana Jezusa była dla apostołów problemem, bo nagle zawaliło im się całkowicie ich życie.
To jeszcze nie wszystko, bo następny problem stworzyły kobiety, które były u grobu, bo wróciły i powiedziały, że grób jest pusty i widziały Pana. Cóż zrobić? Inny problem z kolei mieli arcykapłani i uczeni w piśmie, bo sam Chrystus dla nich był wielkim problemem. Dlatego też i go zabili, a później chcieli okłamać społeczność, mówiąc, że ciało Chrystusa zostało wykradzione. Ale zobaczmy, co się później dzieje pięknego z apostołami. Bo to, że Chrystus umarł, został ukrzyżowany, jego męka, złożenie do grobu, mógł być dla apostołów szok, bo spodziewali się całkowicie czegoś innego. Drugim szokiem być może była ta wiadomość od kobiet, które były u grobu. Ale zobaczmy, że ten ich szok, te ich problemy były jakby wołaniem do samego Chrystusa: Chryste, ratuj. I Jezus, widząc ich przygnębienie, ukazuje się im, pomaga im uwierzyć. I dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że Chrystus robi to w mistrzowski sposób. Działa przede wszystkim na zmysły apostołów. Widzą Go, słyszą Go, mają możliwość dotknąć Jego ran. A później jeszcze siada z nimi do posiłku. Podali mu kawałek pieczonej ryby, wziął i spożył przy nich. To jest taki pierwszy krok, który czyni Chrystus. A drugi wyjaśnia im pisma. Zaczyna od samego początku. Powołuje się na Mojżesza, wskazuje na proroctwa, wskazuje na psalmy. I mówi, że Mesjasz miał cierpieć, Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie, w imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie wszystkich grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem, i zaznacza bardzo dobitnie, wy jesteście świadkami tego. Zatem zobaczmy, że te dwa kroki, działanie na zmysły i wyjaśnienie, powodowało, że apostołowie mieli problem rozwiązany, a jednocześnie Chrystus w mistrzowski sposób umocnił ich wiarę, że oni byli w stanie za Chrystusa oddać śmierć. I kiedy ja patrzę na ten fragment, to z zazdrością spoglądam na apostołów, którzy mieli tak mocną wiarę, że poszli za Chrystusem w ciemno. Ale dla nas, ludzi XXI wieku, ten fragment Ewangelii jest gwarancją tego, że Chrystus mówi prawdę, że proroctwa się spełniły, że na ziemi byli świadkowie tych wydarzeń, a my mamy wszystko podane jak na tacy. Tylko przyjąć i uwierzyć. I właśnie Chrystus także i nam, ludziom XXI wieku, Podaje proste rzeczy, jak ożywić naszą wiarę. W liście do Hebrajczyków, co prawda to nie jest słowo z dzisiejszej Ewangelii, z dzisiejszej liturgii słowa, przepraszam, ale jest powiedziane: Jezus Chrystus, ten sam wczoraj i dziś. Zatem jak możemy odnaleźć te dwa kroki, które otrzymali uczniowie, widząc Chrystusa zmartwychwstałego? Tak naprawdę nie musimy wiele wysiłku poczynić. Wystarczy, że popatrzymy na otaczający nas świat. Przyroda, kwiaty, drzewa, lasy, góry, rzeki, ptaki, zwierzęta, chmury, niebo, gwiazdy na niebie. To wszystko może nas prowadzić, a w zasadzie prowadzi nas do wiary w Boga i to wszystko jest ujęte pięknie w Ewangelii Świętej. Takie słowa z Ewangelii przytoczę. Przypatrzcie się liliom na polu, jak rosną, nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Ta troska Pana Boga o człowieka i cały świat. A pewien prezes Nowojorskiej Akademii Nauk, Chrissy Morrison, on był tym prezesem jeszcze w ubiegłym wieku, napisał takie słowa, jakby chcąc ukazać właśnie tą wielkość Bożego stworzenia. Zielona dolina, rzeka, las, cieśniny i ośnieżone szczyty gór poruszają nasze wnętrze. Fale morskie i lot ptaków budzą podziw wszyscy, którzy mają oczy i rozum, aby ocenić to, co widzą. Tymi słowami potwierdził istnienie Boga Stwórcy. Zobaczmy, ci, co mają oczy i rozum, dokładnie widzą i są w stanie ocenić, kto jest Stwórcą tego wszystkiego. Zatem to działanie Pana Boga na nasze zmysły prowadzi do wiary. I drugi krok, Słowo Boże. My, jako ludzie XXI wieku, którzy są już obeznani z techniką, Pismo Święte jest przetłumaczone w tylu językach, dostępne niemalże na wyciągnięcie ręki, sprawia, że jesteśmy ludźmi, którym, jeżeli chodzi o kontakt ze Słowem Bożym, żyje się lepiej niż na przykład osobom średniowiecza, renesansu, gdzie dopiero powiedzmy, że ten dostęp do Pisma Świętego jest, bo przecież tam nie każdy potrafił czytać, nie każdy miał dostęp do książek, ksiąg, czegokolwiek, aby mieć kontakt ze Słowem Bożym. Jedynie przekaz ustny był wtedy, powiedzmy, że jak takim dostępem do Bożego Słowa. A czy potrafimy korzystać z tego, co jest dla nas? Moglibyśmy powiedzieć takim językiem współczesnym, czy potrafię korzystać ze współczesnej techniki, aby poznawać Pana Boga?
Pewien amerykański lekarz i chirurg William Reed po wielu latach praktyk lekarskich napisał książkę pod tytułem Chirurgia duszy. I tam opisuje, jak Pismo Święte miało wpływ na jego życie. I zaznacza w tej książce, że wiara odgrywa bardzo ważną rolę w życiu człowieka i opisywał to na podstawie swoich pacjentów. I powiedział, że dzięki wierze dzieje się bardzo wiele cudów, które są ponad wiedzę medyczną. A mówiąc o sobie, napisał takie słowa: Biblia jest skalpelem Boga, który działał na mnie i uwolnił mnie od zbytniego przywiązania do świata materialnego. To jest taka wskazówka dla nas, abyśmy właśnie w Słowie Bożym poszukiwali umocnienia, a nie w tym zbytku materialnym, który potrafi nam Pana Boga przysłonić. Zatem w tę trzecią niedzielę wielkanocną, zwaną biblijną, prośmy Pana Boga, aby otworzył nasz umysł i serce na swoje słowo w Piśmie Świętym, a wtedy osiągniemy pokój i radość i szczęście w głębokiej wierze w Boga. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.